Witajcie, drogie lwy. Dla Was czytanie miłosne, takie partnerskie na czas, kiedy Wenus, planeta miłości, jest w raku. Rak jest znakiem, jak wszyscy wiemy, bardzo uczuciowym, lubiącym się troszczyć o innych. I właśnie myślę, że ten czas będzie taki, żebyśmy zatroszczyli się o nasze relacje, żebyśmy mogli w tych relacjach odnaleźć siebie, żebyśmy mogli też zaopiekować się sobą nawzajem, wykazać się czułością, być otwartym na pieszczotę, na delikatność. Jednym słowem, to jest czas takiego relaksu, odprężenia, kiedy po prostu emocjonalnie się regenerujemy. Karty pokażą nam, jak funkcjonują Wasze relacje. Po lewej stronie będą karty dotyczące Waszego partnera, po prawej Wasze, a po środku te, które dotyczą Waszej relacji, Waszego porozumienia, jakichś może kłopotów, które macie między sobą, sposobów, w jaki sposób <laughs> można je naprawić. Oczywiście to czytanie jest takim czytaniem ogólnym, które nie obejmuje przecież Waszych problemów wszystkich i nie pokazuje też rozwiązań dla każdego z Was, bo każdy z nas ma przecież zupełnie inne relacje, zupełnie inne kłopoty, inne problemy. I jeżeli potrzebujecie właśnie takiego wgłębnego wejrzenia w to, co jest problemem dla Waszego partnera, to, co jest problemem dla Was, to, co w ogóle pomogłoby Waszej relacji, to zapraszam na czytania indywidualne dotyczące Waszych partnerstw. Piszcie do mnie maile, ja będę odpowiadać na nie takimi czytaniami osobistymi. A teraz przechodząc już do naszego rozkładu, w takiej trochę wersji skróconej, e, może opowiem Wam o kartach tła, które też są bardzo istotne tutaj w tym czytaniu. E, jedną z tych kart jest dziewięć mieczy, a drugą dwa miecze. Czyli Wy nad czymś bardzo się zastanawiacie, nad czymś myślicie. Myślę nawet, że bardzo się martwicie o coś, coś spędza Wam sen z powiek, coś jest problemem, coś jest na rzeczy. Chcielibyście bowiem, żeby w Waszym związku, może niedoskonałym jak wszystkie nasze relacje, Żeby była jakaś harmonia, żeby było porozumienie, żeby był pokój, jak pokazane to jest w karcie właśnie dwóch mieczy. A dwa miecze to karta wagi, to jest księżyc w wadze. To jest pokonanie takich własnych słabości, jakichś lęków, obaw i zrównoważenie, taka harmonia wewnętrzna. I myślę, że to jest taka rada dla każdego z Was w tym partnerstwie, dla Ciebie, droga wago, i dla Twojego partnera, żebyście spróbowali pokonać to, co Was dzieli. A myślę, że to jest praca dla każdego z Was osobna, żeby później jakoś wspólnie dojść do porozumienia i wspólnie też porozmawiać, bo miecze to jest karta też zarówno dziewięć mieczy, jak i dwa miecze, karta mówienia, porozumiewania się. To jest karta, w której wymieniamy swoje myśli. Nawet jeżeli one nie są spójne, jeżeli prowokują nas do nieporozumień, to warto wchodzić w takie rzeczy, żeby dowiedzieć się o sobie i o swoim partnerze jak najwięcej. Zwłaszcza, że po stronie partnera mamy dwie karty, Królową Mieczy i siedem buław, które tak jednoznacznie mówią nam o niezależności naszego partnera i o wytyczaniu granic, które on bardzo skutecznie stawia. Jest dosyć zdecydowany i umie powiedzieć nie. Umie też wypowiadać własne potrzeby. Ma też nieodpartą chęć zachować swoją pozycję, nic nie zmieniać w tym, co ma. Choć może nie do końca czuje się komfortowo, bo to są cztery kielichy, to jednak ta karta w tej talii Christine Zillig przedstawia tutaj kobietę, która jest w bardzo wygodnej pozycji. Ona jest noszona na rękach i ona pomimo, że nie do końca jest tego zadowolona, ona nie chce tego zmieniać. Jest jej wygodnie. Więc jednym słowem, wasz partner jest w dosyć takiej upartej pozycji i może nie do końca skłonny jest do negocjacji. Po waszej zaś stronie, drogie lwy, jest chęć zmiany. Jesteście w tym związku takiej pozycji uzależnionej. Czujecie się manipulowani i na pewno wkładacie w ten związek dużo troski, dużo czułości i macie poczucie takiej niesprawiedliwości trochę.
O potrzebie zmiany mówi karta Koła Fortuny. Tutaj fajnie przedstawiona w postaci ilustracji do bajki. Widzimy kołowrotek i od razu wszyscy y, zauważamy, że to chodzi o śpiącą królewnę, która y, kiedy ukuła się w palec wrzecionem, zasnęła na wiele lat, po czym obudziła się w ramionach księcia. Więc w jej życiu zaszła ogromna zmiana. Takie jedno małe wydarzenie y, zmieniło całkowicie jej życie. Być może, że właśnie u Was, w Waszej relacji, coś takiego przyjdzie do Was, drogie lwy, że <laughs> jakaś drobna rzecz jak gdyby dopełni czary goryczy, że postawicie się, że postawicie na Wasze pasje, na to, co jest takie bardzo ważne dla Was. Bo o tym mówi karta diabła pod spodem. Wy chcecie realizować siebie, wasze ego bardzo cierpi w tej relacji, bo czujecie, że tak bardzo dużo inwestujecie serca i to jest niewspółmierne do tego, co daje Wam partner. Bo tutaj pomiędzy Wami jest taka interferencja, osiem mieczy i królowa kielichów. To jest jak gdyby zakłócenie interesów. Być może, że Wasz partner zbyt intensywnie ogranicza Waszą pozycję, wyznaczając swoje granice. Być może partner jest zbyt wymagający w stosunku do Was, albo wyraża zbyt często niezadowolenie z sytuacji, którą macie, bo czuje się więźniem tej sytuacji, jak na to wskazuje osiem mieczy, lub to Wy macie poczucie braku wolności. Ale myślę właśnie, że ten najbliższy czas pozwoli Wam w jakiś sposób powyjaśniać coś, co jest pomiędzy Wami. Oczywiście podchodząc do tego z dużą wyrozumiałością z obu stron, możecie zyskać jakąś płaszczyznę, na której dokonacie tego porozumienia. Po prostu yy, oboje zmęczeni, może takim przepychaniem się, uznacie, że kompromis jakiś z jednej czy z drugiej strony pozwoli Wam na zawarcie pokoju. I w tym momencie tutaj może opowiem Wam o karcie dwudziestej z Wielkich Arkan, która jest bardzo poważną energią i mówi o odradzaniu się czegoś z przeszłości, o pomocy takiej z zewnątrz, z wszechświata, o takiej energii, która pobudza do działania. To jest bardzo ognista karta, pomimo że akurat w tej talii jest w niej mnóstwo wody.
Ale ja tak czuję, że właśnie z głębin ten, tej wody nagle ktoś się wyłoni, ktoś taki nowy, oczyszczony, taki pewniejszy siebie, taki wdzięczny za to, co ma. I zobaczcie, na tej karcie są ręce Pana Boga, które pomagają, które w taki magiczny sposób yy, otwierają dla Waszej relacji nowe przestrzenie. I może tutaj przejdę teraz do karty spośród moich kart. Yy, Karty takiego domu, który się ma w sobie. I to jest niesamowite, bo właśnie ta miłość własna, miłość do siebie tworzy naszą stabilność. Nasz dom, który nosimy w sobie, jak żółw, który nosi swój dom na plecach. I choć przewrotnie w tej karcie pokazany jest namiot, targany wichrem, taki niestabilny, <laughs> poddany jeszcze kaskadzie spadającej wody, ustawiony w takich nieprzyjaznych warunkach na skale i jeszcze do tego pada na niego śnieg. Więc jak gdyby wszystkie siły z zewnątrz pokazują, że ten namiot nie ma prawa stać, a on jednak trwa, bo w tym namiocie jest dwójka bardzo kochających się ludzi, którym świeci słońce, którzy wytwarzają sami to słońce, sami są dla siebie piecem, słońcem. Potrafią dzięki temu stawić czoła tym wszystkim nieprzyjaznym warunkom, które są naokoło, bo mają pomiędzy sobą coś najcenniejszego – miłość. I myślę właśnie, że przez takie odkrywanie siebie, drogie lwy, będziecie mogły odkryć sedno problemów w waszych relacjach, że będziecie mogły w jakiś odważniejszy sposób, bo ta czara goryczy się przeleje w którymś momencie, wypowiedzieć swoje potrzeby, wyrzucić z siebie jakieś tam swoje pretensje, które przecież budują roszczenia, które się nawarstwiają i są takim obciążeniem w tej waszej relacji. I myślę też, że będziecie umiały to, drogie lwy, zrobić jednocześnie bardzo stanowczo, a z drugiej strony z taką dużą umiejętnością królowej kielichów, która, która umie współczuć, która umie rozumieć, która czuje sercem, która kocha.
I może właśnie dzięki Waszej aktywności, Waszej chęci zmiany, ta relacja rzeczywiście zacznie, zacznie się zmieniać, przybierze nowy charakter, odrodzi się w jakiś sposób, coś się wyczyści, coś się wyjaśni. I dojdziecie razem do jakichś wspólnych wniosków, do porozumienia. I bardzo serdecznie Wam tego życzę, kochane lwy. No i do następnego spotkania.